Pierwszą rzeczą jest skręcenie stojaka. Oryginalny stojak, który jest w każdej choince, to jest taki stojak metalowy. Wkręcamy śruby w taki sposób, żeby one nie wchodziły do środka, do tej rurki, tylko żeby chwycił gwint. Odwracamy choinkę, ten dolny skład, nasuwamy ten stojak na pień, dociskamy do samego końca i delikatnie, delikatnie skręcamy. Następnie choinkę kładziemy. My to zrobimy na palecie, żeby było, było to lepiej widoczne. Jak widzicie, choinki premium mają gałązki, które same się rozkładają, same się poziomują i odstępy między gałązkami również same się układają. W zasadzie w tym momencie moglibyśmy przystąpić do rozkładania, ale wyjaśnię jedną rzecz. Jeżeli rozkładacie, modelujecie choinkę, to ten element i następny będziecie wkładać dopiero w momencie, jak ta choinka, jak ten dolny skład choinki będzie już gotowy. A w przeciwnym wypadku będzie to trochę przeszkadzało, o czym za chwilę Wam powiem. Modelowanie zaczynamy od dolnych gałązek. Nigdy od środka czy od góry, bo jeżeli zaczniecie modelować od, od góry w dół, to potem po prostu braknie Wam ręki, bo te gałązki będą Wam o, wykłuwały oczy. Dlatego ważne jest, żeby to robić od dołu do góry. Jeżeli macie możliwość, a pewnie każdy ma, te gałązki, które na początku mogą trochę przeszkadzać, podwiążemy sobie czymś, czymkolwiek. Jak macie sznurek, to sznurkiem, jak taśma, to taśmą, jak nawet taka kuchenna folia stretch, owiążemy sobie to, żeby móc fajnie rozkładać w komfortowych warunkach. Ale tutaj widzicie oryginalny stojak, który jest w tej choince. On jest poprawny, jest w miarę solidny. Natomiast my mamy w ofercie też stojaki premium. Spróbujmy nałożyć któryś z tych, któryś z tych stojaków i będziemy tą choinkę rozkładać już na tym stojaku. Widzicie, jak to ciasno wchodzi? Ale za to jest bardzo stabilny, bardzo, bardzo solidny. No i to sobie tam dosuwamy na dół. Potem może być troszkę większy problem ze zdjęciem tego, ze zbiciem tego stojaka. No ale powiem Wam, no stabilność nieporównywalna, no absolutnie nieporównywalna, a to jest najtańszy stojak. Więc jak sobie weźmiecie taki z litego dębu czy z jesionu, no to już w ogóle jest mistrzostwo świata. Dobra, będziemy to rozkładać na palecie, żebyście to lepiej widzieli. Jaka jest kolejność rozkładania. Podwiążemy sobie te gałązki. Ja mam taką taśmę i tą taśmą zepniemy gałązki. Możecie wykorzystać do tego sznurek, możecie wykorzystać folię stretch. To najlepiej robić na leżąco przed nałożeniem stojaka tak naprawdę, bo wtedy, wtedy te gałązki nie, nie opadają.
i nie przeszkadzają w nałożeniu. Modelujemy. Zaczynamy modelować choinkę. To jest choinka typu świerk, czyli igiełki są dookoła osi każdego tipsa i rozkładamy w ten sposób, żeby te przestrzenie między gałęziami jak najbardziej wypełnić tymi tipsami. Świerki mają to do siebie, że gałązki można za-, zarówno zadzierać do góry, jak i opuszczać na dół. Starajcie się to rozkładać w taki sposób, żeby tutaj był taki kąt około stu dwudziestu stopni, czyli jedna, jedna gałązka idzie prawo skos, tak jakby na godzinę drugą, druga gałązka idzie lewo skos, tak jakby na godzinę jedenastą, trzecia gałązka schodzi na dół, tak jakby na godzinę szóstą i w ten sposób każda następna gałązka jest w przerwie między tymi tipsami, żeby nie układać ich, o, w jednym rzędzie, no bo w ten sposób nie zagęścicie choinki. Im bardziej te gałązki będą porozkładane na boki, tym bardziej wypełnimy przestrzenie między gałęziami choinki. Tutaj na końcu jest taka, są takie widełki, rozkładamy na bok i w podobny sposób ro-, wyprowadzamy tipsy z tych widełek. No i tutaj mamy zakończenie gałązki. Tak samo te tipsy rozprowadzamy. I w podobny sposób robimy kolejne gałęzie, aż objedziemy całą koronę dookoła. Warto zwrócić uwagę, żeby jak sobie popatrzycie tak wzdłuż osi gałązki, to gałązki mają się rozchodzić jak szprychy w kole, żeby nie było wolnych przestrzeni. Czyli w każdą stronę musi jakaś gałązka iść. Dzięki temu ta przestrzeń między gałęziami będzie najlepiej wypełniona. O, można sobie podnosić gałązkę i sprawdzać, czy gdzieś nie ma jakichś większych prześwitów. Na zakończeniu każdej gałązki jest jeden tips, który, no, który możemy sobie wyprowadzić w ten sposób na promieniście od pnia na zewnątrz. Tutaj jest, tutaj są te widełki, tak samo w tym miejscu rozprowadzamy. O, widzicie, tu są na przykład dwa tipsy, dwie gałązki, które się pokrywają, więc trzeba jakoś tak wyprowadzić, żeby, żeby one się nie pokrywały. No i teraz jak spojrzymy, zobaczcie, wzdłuż osi, no to widać, że bardzo ładnie się te gałązki rozchodzą tak promieniście od osi tej gałązki na boki, tak jak szprychy w kole.
I w ten sposób robimy dookoła konsekwentnie wszystkie pozostałe gałązki. No dobra, czyli pierwszą koronę mamy już zrobioną. Teraz zabieramy się za kolejne, za gałązki kolejnej korony i robimy to dokładnie tak samo, czyli sprawdzamy, żeby gałązki były zarówno pod spodem, jak i na bokach, jak i od góry, tak żeby maksymalnie wypełnić te przestrzenie między gałęziami. Czasem się zdarza, że ktoś tam przysyła mi zdjęcie i mówi: panie, bo to nie jest to, co na zdjęciu, i że ta jego choinka jest taka rzadka, i przyglądamy się tym jego, tej jego pracy, to jest tak rozłożone, o tak, widzicie? Tak jest rozłożone i o. I to jest niby rozłożona choinka. I tak jest cała choinka rozłożona. piętnaście minut i choinka gotowa i mówi: panie, to nie jest to, co na zdjęciu. No nie jest. Dobra, to my sobie tutaj opuszczamy kolejne, kolejne gałązki. Te pozostałe są spięte, żeby nam nie przeszkadzały. Ta tu wraca z powrotem do, do tego, do puli. Zobaczcie, jak to teraz fajnie widać, te omotki, jak to jest super odszyte, jakie to jest wszystko równiutkie, jakie to jest estetyczne, nie? I robimy drugą warstwę, tak jak robiliśmy pierwszą. Druga warstwa gałęzi, jak widzicie, ona jest w przerwie, czyli te gałązki z drugiej korony znajdują się w przerwie między tymi gałązkami z dolnej korony. Następne będą w tej przerwie i dzięki temu to będzie wszystko bardzo fajnie gęste, bardzo fajnie wypełnione, gęste, pełne i nie będzie prześwitów. No to ten pierwszy skład mamy gotowy. Choinka jest już wstępnie wymodelowana. Wstępnie, bo potem jak już tą choinkę rozłożymy na gotowo całą, to jeszcze będziemy z większej odległości się temu wszystkiemu przyglądać, czy jest wszystko w porządku. No ale już widać, że choinka jest gęsta, prawda? I tak jest z każdą choinką, jeżeli jest dobrze, prawidłowo wymodelowana. To jest oczywiście tak, wiecie, ja to tak robię na szybko, żeby wam pokazać, bo w normalnych warunkach to bym potrzebował, żeby ładnie choinkę wymodelować, to potrzebowałbym około ośmiu godzin. No ale robimy to na szybko, póki mamy operatora kamery. Dobra, teraz zakładamy drugi skład i pamiętajcie, nie chwytać tu za tą owijkę, bo wam to w ręce zostanie, zjedzie i, i będzie tak zwana przysłowiowa amba. Zakładamy. No i dlatego ten skład wkładamy Dopiero jak wszystkie gałązki dolnego składu są wymodelowane, bo by nam po prostu te gałązki cały czas przeszkadzały, wtedy, gdy one są podwiązane pionowo, żeby nam, prawda, żeby móc sięgnąć do samego pnia rękoma, żeby móc wymodelować te, te tipsy. No i tutaj się bierzemy teraz za modelowanie tych ostatnich gałązek. Zobaczcie sobie zobaczyć, jak wygląda różnica między choinką, która już jest wstępnie wymodelowana, czyli tą częścią choinki wstępnie wymodelowanej, a tą, która jeszcze nie jest wymodelowana. No i czasami dostaję zdjęcia takich choinek i, i klienci mówią, że są rzadkie, że są prześwity. I ja mówię, że właśnie tak jest. Ale mogą mieć ładną, gęstą choinkę, jeśli ją wymodelują. Choinka jest już w zasadzie cała wymodelowana wstępnie, potem ją jeszcze będziemy poprawiać, ale już widzicie, że no, nabrała gęstości, nabrała pełności, prawda? Pozostaje wierzchołek. Wierzchołek już nie ma gałązek na zawiasach, te gałązki już musimy sobie rozłożyć ręcznie i każdą gałązkę modelujemy tak, jak modelowaliśmy gałązki na zawiasach. Tutaj możemy sobie już albo usiąść, to jest to lepiej jednak robić na siedząco, albo pomóc, druga osoba nam pomaga, trzymając ten wierzchołek, bo jednak modelowanie wierzchołka w choince jest trudne. Tam jest zbyt wysoko, za bardzo trzeba ręce podnosić do góry i za szybko się męczymy, więc najlepiej pomóc, poprosić o pomoc kogoś, drugą osobę. Ja to zrobię tak raz, raz i zaraz pokażę gotową choinkę. O. No i tak oto wygląda wstępnie wymodelowana choinka. To jest choinka o wysokości dwa i pół metra. Jak widzicie, mimo że choinka ma dwa i pół metra, to jeszcze jest około dziesięć centymetrów luzu ponad tym najwyższym tipsem. Jeżeli macie wątpliwości, to ten najwyższy tips można, można wkomponować gdzieś w bok, a w to miejsce wystawić jakiś inny, niższy, o, na przykład ten. Ten sobie tam pójdzie w bok i wtedy jak założycie taki wierzchołek, to choinka będzie miała jeszcze mniej, jakby się Wam coś nie, nie mieściło. Oczywiście ona jest w tym momencie e, tylko wymodelowana, ale będziemy ją jeszcze dopieszczać, będziemy sprawdzać, obchodząc dookoła, żeby nie było e, żadnych, e, żadnych dziur, żadnych prześwitów, żeby to wszystko ładnie, symetrycznie było mm, zagęszczone. No ale generalnie, jak widzicie, choinka jest co najmniej poprawnie rozłożona. I tak powinny wyglądać w zasadzie wszystkie choinki z mojego sklepu. Jeżeli e, wasza choinka jest rzadsza, ma prześwity, no to to nie jest problem choinki, czy tym bardziej mnie jako sprzedawcy, tylko to jest problem modelowania. Więc warto by było wtedy jeszcze raz przysiąść do tej choinki i poświęcić trochę więcej czasu, wykazać się trochę większą kreatywnością, cierpliwością, tak żeby ta choinka naprawdę nie przynosiła wstydu.
Tu widzę, że na pewno będziemy musieli jeszcze troszkę popracować nad tym, nad tym, nad tą przestrzenią, czyli miejscem, gdzie łączy się wierzchołek z tymi gałązkami rozkładanymi. Wracamy z tym wysokim tipsem na szczyt, bo wtedy to ma największy sens. No, tutaj zawsze ten, ta część jest taka dość trudna, to przejście gałązek, które są prawie że na płasko z tymi gałązkami, które trzeba rozłożyć ręcznie, manualnie, te, które są na wierzchołku. No to jest takie, że za każdym razem musimy sobie tam to zdejmować i poprawiać. No ale dwie, trzy próby i myślę, że choineczka będzie piękna.